Jego serce na każdy dzień. Mądrość życia to wiedzieć, co ważne, a wybierać najważniejsze. Cieszyć się małym, bo większego może nie być. Widzieć dobro, bo ono rośnie w oczach. Żyć prawdziwie, bo życie to widzieć, wiedzieć i wybierać. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.